Dzisiaj przedstawię Wam historię z województwa mazowieckiego. Rodzina Zawadzkich mieszkała w miejscowości Polany w gminie Wierzbica w powiecie radomskim. Polany to niewielka wioska. Według spisu powszechnego z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego mieszka tam czterysta trzydzieści osiem osób. Wieś położona jest nieco ponad dwadzieścia kilometrów na południe od Radomia. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Ewa i Krzysztof Zawadzcy mieszkali w domu razem z dwiema córkami i synem. Ich najstarsza córka, Justyna Zawadzka, urodziła się pierwszego sierpnia roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym kończyła czternaście lat, choć wyglądała na dwa trzy lata starszą. Była uczennicą siódmej klasy podstawowej. Była spokojną, nie sprawiającą żadnych problemów wychowawczych nastolatką. W miarę możliwości pomagała w domu. Choć była jeszcze młoda, to nie było dla niej straszne gotowanie czy pranie, a nie były to czasy, gdy każdy posiadał pralkę automatyczną jak dzisiaj. Pomagała też babci w opiece nad chorym dziadkiem. W wolnym czasie uwielbiała słuchać muzyki. Słuchała jej w telewizji czy radiu, a potem sama lubiła sobie podśpiewywać. Z rówieśnikami miała dobry kontakt. Była uśmiechniętą i uprzejmą koleżanką. Uczyła się średnio, ale nie miała problemu z przechodzeniem do kolejnej klasy. Była sumienna i nie wagarowała. Najlepiej odnajdywała się w zajęciach z wychowania fizycznego. Poza szkołą była ona zapaśniczką w klubie Orzeł Wierzbica. Trenować zaczęła około trzy lata wcześniej. Jej trener był jednocześnie sąsiadem rodziny Zawadzkich. Skąd u niej wzięła się pasja do tego dość niszowego w naszym państwie sportu? Odpowiedź jest prosta. Jej wujek to Włodzimierz Zawadzki. Wówczas był on świeżo upieczonym mistrzem olimpijskim w tej dyscyplinie w wadze piórkowej. Prócz tego to wielokrotny mistrz Polski i multimedalista Mistrzostw Świata, a także Europy. Jego nastoletnia bratanica chciała pójść tą samą drogą. Wiele wskazywało na to, że ją również czeka świetlana przyszłość w tej dyscyplinie. Choć trenowała stosunkowo niedługo, to już osiągała sukcesy. Wielokrotnie wygrywała zawody, w których brała udział. Jej największym dotychczasowym sukcesem była wygrana w ogólnopolskiej olimpiadzie w sportach halowych, która odbywała się w Poznaniu. Nagrodą za wygraną był między innymi rower górski. Dziewczyna bardzo cieszyła się z tego sukcesu. Miała nadzieję, że w przyszłości będzie osiągać takie sukcesy jak jej stryjek. To było jej marzeniem i dążyłaby do tego z całych sił.
Jej sukcesy zostały zauważone. Wywalczyła awans do reprezentacji Polski. W lipcu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego miała wziąć udział w Mistrzostwach Świata w Anglii w klasie kadetek, to kategoria wiekowa poniżej juniorek. Wiązano z nią nadzieję na przyszłość. Justyna miała dobre relacje z rówieśnikami. Nie popadała w żadne konflikty w szkole. Trzy razy w tygodniu chodziła na treningi, a przed zawodami trenowała nawet codziennie. By dotrzeć na trening, musiała pokonać pięć kilometrów. W ostatnim czasie zabierała się z trenerem. W innym przypadku na miejsce dostawała się autobusem. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku była to niedziela. Justyna wstała około godziny siódmej rano. Udała się na poranną mszę. Po powrocie z niej do domu umówiła się z mamą, że potem pojadą na zakupy. Planowały kupić nowe ciuchy Justynie. Około godziny dziesiątej trzydzieści dziewczyna wyszła z domu. Rodzicom powiedziała, że wychodzi do koleżanki oddać zeszyt. Nie zaznaczyła, do której dokładniej. Przed wyjściem pomalowała sobie rzęsy, a także powieki. Matka była nieco zdziwiona, że wychodząc do koleżanki tak się wystroiła, ale nie było to dla niej tak bardzo dziwne, by coś podejrzewała. Justyna obiecała, że wróci przed obiadem. Zazwyczaj była punktualna. Kiedy nie wróciła na obiad, nie dając żadnego znaku, jej matka zdenerwowała się. Gdy nie pojawiła się jednak na kolacji, gniew przerodził się w niepokój. Do tej pory nie zdarzało się, by Justyna znikała na tak długo, nie informując o tym nikogo. Matka i ojciec najpierw, póki jeszcze nie zaszło słońce, poszli sprawdzić, czy nie ma jej w lesie, do którego wcześniej zdarzało się jej chodzić. Nie było jej tam. Zaczęli więc wydzwaniać po znajomych córki. Nikt z nich nie spotykał się z Justyną tego dnia. Następnie rodzice próbowali się skontaktować z członkami rodziny mieszkającymi w okolicy. Oni jednak również nie potrafili pomóc w kwestii ustalenia miejsca pobytu dziewczyny. Dzwonili do krewnych mieszkających w innych częściach Polski, ale tamci również nic nie wiedzieli. Rodzice próbowali jeszcze na własną rękę szukać Justyny, ale było to bezskuteczne. Kiedy przez całą noc nie pojawiła się w domu, ojciec o szóstej rano udał się na policję, by zgłosić zaginięcie córki. Przyjmujący zgłoszenie funkcjonariusz uspokajał go, mówiąc, że większość zaginionych nastolatków wraca w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od zaginięcia.
Polecał mężczyźnie, by ten wrócił, jeśli nie pojawi się po takim czasie. Ojciec był jednak przekonany, że coś musiało się stać. Mimo wszystko, według przekazu medialnego, poszukiwania rozpoczęto dopiero po czterdziestu ośmiu godzinach od wyjścia z domu Justyny. Podano rysopis mogący pozwolić ją rozpoznać. Justyna Zawadzka miała sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Była krępej budowy ciała. Miała czarne, kręcone włosy, twarz owalną, cerę śniadą, oczy koloru piwnego. Nos szeroki, uszy średnie, wyraźnie odstające. Z domu wyszła ubrana w białą bluzkę i spodnie dżinsowe. Na nogach miała czarne półbuty na obcasie. Na ręce natomiast miała założony metalowy zegarek z bransoletką. W uszach srebrne kolczyki, a na palcu pierścionek podarowany jej jakiś czas wcześniej przez ojca, który ten nabył podczas wizyty w Egipcie. Nie zabrała ze sobą żadnych dokumentów, to wskazywałoby, że wcale nie miała zamiaru uciec z domu. Według relacji rodziców dziewczyna nie miała powodu, by uciekać. W domu nie stosowało się przemocy względem dzieci. Justyna miała też dobre relacje z rodzicami i rodzeństwem. Nie mówiła też, by miała jakiś konflikt w szkole. Spotykała się z jakimś chłopakiem, ale nie wydawało się być to niczym poważnym. Zresztą on był od niej o pięć lat starszy i rodzice odradzali jej spotykanie się z nim. Poznała go, ponieważ tamten był znajomym jej stryja mieszkającego po sąsiedzku. Zresztą nie było tajemnicą, że miał on już narzeczoną w innej wiosce. Justyna jakiś czas przed zaginięciem wróciła do domu o godzinę później. Zapytana przez matkę, gdzie była, powiedziała, że jeździła z nim w samochodzie po okolicy. Po poważnej rozmowie z rodzicami, przekonującymi ją, że to nie był chłopak dla niej, obiecywała, że już więcej się z nim nie będzie spotykać. W poszukiwaniach zaginionej wykorzystano psa tropiącego. Ten złapał trop, ale zgubił go niedaleko domu rodzinnego Zawadzkich. Najprawdopodobniej w tym miejscu wsiadła do samochodu. Nie wiadomo jednak, w jakim kierunku się on oddalił. Przesłuchiwano okolicznych mieszkańców. Tym samym udało się ustalić, że w niedzielę między godziną jedenastą a dwunastą Justyna była widziana przez trzy koleżanki w drodze do Pomorzan. Siedziała na miejscu pasażera we Fiacie sto dwadzieścia sześć P. Dziewczyny poznały ją po włosach, twarzy, a także po bluzie. Pomorzany to wioska sąsiadująca z Polanami. Dokładnie sprawdzono okolice, ale po dziewczynie nie było żadnego śladu. Nikt więcej też jej nie widział. Przesłuchiwano koleżanki Justyny. Wszystkie zaprzeczały, by miały spotkać się z nią w niedzielę.
Czyżby nastolatka okłamała rodziców i wybrała się na spotkanie z kimś, kogo nie znali? Jeżeli tak, to z kim? Jej strój, a także makijaż wskazywał na to, że chciała wyglądać atrakcyjnie. To mogło oznaczać, że chciała spotkać się z jakimś chłopakiem w tajemnicy przed ojcem i matką. Ustalono też, że dwa dni przed zaginięciem nastolatka była widziana w lesie z jakimś chłopakiem. Najprawdopodobniej był to ten sam dziewiętnastolatek, z którym spotykała się wcześniej. Do tej kwestii wrócę jednak za chwilę. Dzień po tajemniczym zaginięciu Justyny na telefon rodziny Zawadzkich zadzwonił jakiś mężczyzna. Nie przedstawił się. Powiedział jedynie, że dzwoni z targu w Radomiu z czyjegoś polecenia. Dodał też, że kazano mu przekazać, że Justyna wróci za tydzień, po czym się rozłączył. Policja sprawdzała ten trop. Okazało się, że połączenie zostało wykonane z aparatu wrzutowego na targowisku przy ulicy Wernera w Radomiu. Nie udało się jednak ustalić, kim był mężczyzna wykonujący połączenie. Jednym z kluczowych tropów był maluch, w którym rzekomo miała być widziana Justyna. Śledczy ustalili, że auto, o którym mówili świadkowie, należało do niejakiego Roberta M. Kwestia jego imienia jest sporna, ponieważ w przekazie medialnym jawi się on jako Robert. Spotkałem się jednak z twierdzeniem, że miał na imię Rafał. Niemniej ja zostanę przy Robercie, bo takie imię wskazują media. Był to właśnie ten chłopak, z którym Justyna spotykała się wbrew woli rodziców. On sam został przesłuchany przez policjantów. Twierdził, że Justyna nie jechała razem z nim w jego aucie siedemnastego maja. Nie zaprzeczał, że ją znał. Twierdził, że widywał ją niejednokrotnie na dyskotekach. Nie miał z nią jednak żadnej głębszej relacji. Jego słowa nie korespondowały z relacjami koleżanek Justyny, twierdzących, że tamci się potajemnie spotykali. Robert obstawał przy tym, że w godzinach, kiedy zniknęła Justyna, on faktycznie jechał autem, ale nie z zaginioną nastolatką, a ze swoją dziewczyną. Kiedy zapytano o tę kwestię samą zainteresowaną, ta potwierdziła zeznania chłopaka. Miał on zatem alibi na czas, kiedy Justyna zniknęła. Mimo wszystko śledczy postanowili mu się bliżej przyjrzeć. Sprawdzano bilingi z jego telefonu. Okazało się, że w kwietniu wykonał on wiele połączeń na telefon rodziny Zawadzkich, choć ani matka Justyny, ani jej ojciec nie rozmawiali z nim. Co więcej, niemal połowa połączeń wychodzących z telefonu z domu Zawadzkich była właśnie na numer domowy rodziny Roberta. Koleżanki zaginionej przyznały, że wbrew temu, co mówiła Justyna rodzicom, cały czas spotykała się ze sporo starszym chłopakiem.
Ten, odwożąc ją samochodem, wystawiał ją przy domu jednej z jej koleżanek, by rodzice nie zauważyli ich razem. Ta właśnie koleżanka przyznała śledczym, że wielokrotnie ich widywała. Justyna przyjaciółce zwierzała się, że kochała Roberta, ale jednocześnie bała się go. Dlaczego? Jakiś czas wcześniej Robert zadał jej niepokojące pytanie. Zapytał, co by zrobiła, gdyby wywiózł ją gdzieś daleko i zostawił tam samą. Kiedy zdał sobie sprawę, że ją wystraszył, powiedział, że tylko żartował. Wyglądało zatem na to, że albo Robert kłamał odnośnie tego, jakie łączyły go relacje z Justyną, albo z jakiegoś powodu jej koleżanki postanowiły rzucić na niego podejrzenie. Nie było jednak dowodów na to, że nastolatek miał cokolwiek wspólnego z zaginięciem Justyny. Po przesłuchaniu został on wypuszczony. Potem miał pretensje do Zawadzkich, że go oczerniają. Zadzwonił do nich i wypomniał im, że rozpowiadają nieprawdziwe plotki stawiające go w roli podejrzanego. Czy zaginięcie utalentowanej młodej zawodniczki mogło mieć jakiś związek z jej pasją? Zdaniem jej trenera było to mało prawdopodobne. Choć wyjeżdżała na różne zgrupowania z koleżankami, to nie zawierała tam nowych znajomości. Jak mówił trener, dziewczyny były skupione na zawodach i myślały tylko o tym. Mieszkańcy, widząc bezradność policji, zaczęli snuć własne teorie na temat zaginięcia nastolatki. Jedna z nich była taka, że tego samego dnia zaginął nastolatek w Radomiu. Przez tydzień nie było z nim żadnego kontaktu. W końcu sam jednak wrócił do domu. Zdaniem niektórych miał on znać Justynę i mogli razem uciec. Ona jednak nie wróciła. Sam chłopak, zapytany o znajomość z czternastoletnią zapaśniczką, zaprzeczał. Policja nigdy oficjalnie nie brała pod uwagę tego wątku jako powiązanego z naszą sprawą. Inni zaginięcie Justyny wiązali jednak z zapasami. W myśl teorii powtarzanej przez niektórych, dziewczyna została porwana, by nie pojawiła się na zbliżających się mistrzostwach świata w Anglii. Rzekomo jedna z rywalek powiedziała jej, że i tak nie pojedzie do Anglii. Pojawiły się też bądź co bądź absurdalne teorie, że Justyna została porwana do innego kraju, ponieważ chciano, by reprezentowała w zawodach właśnie ich. Ale tropów prowadzących do zespołu Orzeł Wierzbica było więcej. W styczniu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego dość nieoczekiwanie Justyna ogłosiła, że nie będzie już więcej chodzić na treningi. Czemu? Nie powiedziała. Pomimo tej deklaracji nadal chodziła na zajęcia. Inną, zastanawiającą kwestią był anonimowy list wysłany do domu rodziny Zawadzkich na kilka tygodni przed zaginięciem Justyny. List odebrał i przeczytał jej ojciec.
Nadawca wysłał zdjęcie z wizerunkiem nieznanej ojcu posiniaczonej dziewczyny. Pod spodem nadawca napisał, by ojciec uspokoił swoją córkę, by ta przestała się w końcu szmacić. Zagroził też, że jak nie przestanie, to będzie wyglądała tak jak dziewczyna na zdjęciu. Całość podpisana była napisem zapaśniczki. Krzysztof podejrzewał, że za anonimem mogła stać zawodniczka, która wcześniej trenowała razem z ich córką. Dziewczyny miały ze sobą na pieńku, ponieważ Justyna zawsze z nią wygrywała, co tę drugą strasznie frustrowało. Po pół roku treningów tamta zrezygnowała z nich. Było to jakieś dwa lata przed zaginięciem. Krzysztof po otrzymaniu listu poszedł do niej, by zapytać się, czego chce od jego córki. Tamta jednak uważała, że to nie ona wysłała list. Ale to nie wszystko. Koleżanki z klubu twierdziły, że jakiś czas wcześniej trzech chłopaków szukało Justyny na hali. Ich zdaniem chcieli oni ją pobić. Mieli oni pojawić się tam z polecenia byłej zawodniczki klubu właśnie. O sytuacji poinformowany został trener, a ten obiecał zająć się sprawą. Od tego czasu woził Justynę na zajęcia osobiście. Zakazał też wpuszczania obcych osób na teren hali. Choć była to sytuacja alarmująca, to z jakiegoś względu nikt nie powiadomił policji o tej sytuacji. Nadal trwała akcja poszukiwawcza. Zaangażowano stu strażaków i policjantów z psami tropiącymi. Przeczesywano okoliczne lasy w promieniu kilku kilometrów od domu Zawadzkich. Bez skutku. Sprawdzano teren żwirowni w Zalesicach, ale i tam nie było śladu po Justynie. Pies tropiący zaczął intensywnie kopać w jednym miejscu, ale okazało się, że jego trop zmyliły zakopane tam śmieci. Niestety, zakrojone na szeroką skalę działania ekipy poszukiwawczej nie przynosiły efektów. Na policję w Radomiu zadzwonił ktoś twierdzący, że Justyna została wywieziona do Niemiec. Wykonujący telefon mężczyzna nie przedstawił się i się rozłączył. Nie udało się potwierdzić teorii, jakoby nastolatkę wywieziono za naszą zachodnią granicę. Zrozpaczona rodzina szukała pomocy u wróżbitów i jasnowidzów. Jeden z nich przekonywał ich, że Justyna żyła. Jego zdaniem do soboty powinna pojawić się z powrotem w domu. Nic takiego nie miało jednak miejsca. Inny jasnowidz powiedział, że Justyna żyje, ale jest gdzieś ukryta. Inny wróżbita, manewrując zdjęciem zaginionej nad płomieniem świecy, zauważył na brodzie dziewczyny wybrzuszenie. Stwierdził, że w tym miejscu była ona bita.
Natomiast wróżbitka z wahadełkiem nie mogła wywołać żadnej reakcji wahadełka nad jej zdjęciem. Jej zdaniem było to złym znakiem. Jeszcze inny jasnowidz powiedział, że została ona zgwałcona, a potem zamordowana. Poszczególni kolejni jasnowidze wskazywali konkretne miejsca, gdzie miała znajdować się Justyna. Policja na prośbę rodziców sprawdzała te lokalizacje. Jednak żadne z nich nie przynosiło odpowiedzi na pytanie, co się stało z nastolatką. Jak widać, ilu jasnowidzów, tyle teorii. Rodzinie konsultacje z nimi nie pomogły, a wprowadziły jeszcze więcej niepewności. Jakiś czas później na policję zgłosił się mężczyzna. Przedstawił się jako Włodzimierz Zawadzki, czyli tak, jak nazywał się stryj dziewczyny. Powiedział funkcjonariuszowi przyjmującemu zgłoszenie, że Justyna pojawiła się w domu w Łączanach. Łączany to niewielka miejscowość w gminie Wierzbica. Mężczyzna wskazał nawet konkretny adres. Kiedy pojawili się tam policjanci, zastali na miejscu starszą kobietę. Ta powiedziała im, że nie wie, kim jest Justyna i nigdy jej u niej nie było. Wyglądało zatem na to, że mężczyzna postanowił sobie zrobić głupi dowcip albo chciał z jakiegoś powodu odwrócić uwagę śledczych. Innych dowcipnisiów też nie brakowało. Prawdopodobnie dowcipnisiów, bo jak inaczej wytłumaczyć głuche telefony, jakie wykonywano w kolejnych dniach na telefon rodziny Zawadzkich. Komendant wojewódzki policji w Radomiu wyznaczył nagrodę w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych dla osoby, która przyczyni się do odnalezienia Justyny. Dwa tygodnie po zaginięciu policja wystosowała apel w mediach z prośbą o kontakt każdego, kto wie cokolwiek na temat ostatniego miejsca pobytu czternastolatki. W tamtym czasie na telefon rodziców zaginionej znów wykonała połączenie tajemnicza osoba. Tym razem była to kobieta. Odebrała matka Justyny. Po głosie rozmówczyni określiła jej wiek na mniej więcej czterdzieści lat. Kobieta zapytała, czy rozmawia z matką Justyny Zawadzkiej. Kiedy tamta potwierdziła, poprosiła ją o spotkanie w parku o godzinie osiemnastej. Do owego spotkania miało dojść w Szydłowcu. Pani Ewa poinformowała o tym telefonie policję. Funkcjonariusze polecili udać się na umówione spotkanie. Mogło chodzić o okup. Całemu zajściu policja miała przyglądać się z boku, by móc wkroczyć do akcji w odpowiednim momencie. Okazało się jednak, że w Szydłowcu są trzy parki i nie uściślono, który dokładniej miała na myśli rozmówczyni. Krzysztof i Ewa byli w każdym z nich. W pierwszych dwóch nie natrafili na nikogo. W trzecim zwrócili jednak uwagę na przyglądającą im się dziewczynę z plecakiem. Siedziała na ławce.
W pewnym momencie odnieśli wrażenie, że chciała wstać i podejść do nich, ale w tym samym czasie na horyzoncie pojawili się strażnicy miejscy. Wówczas dziewczyna spuściła wzrok. Kiedy przeszli obok niej, ona wstała z ławki i udała się w stronę dworca. Rodzice zaginionej nie poszli za nią. Nie wiadomo, czy kobieta wykonująca połączenie miała cokolwiek wspólnego z zaginięciem nastolatki. Czy może był to głupi żart, a może próba wyłudzenia pieniędzy, żerując na cierpieniu rodziny. Nie udało się ustalić, kim była. Po zaginięciu Justyny rodzice nastolatków w okolicy byli wyczuleni na punkcie bezpieczeństwa swoich dzieci. Kładziono duży nacisk na to, by dzieci chodziły w kilkuosobowych grupkach. Co jakiś czas pojawiały się głosy osób twierdzących, że widziały Justynę w różnych miejscach. Jedna z mieszkanek Szydłowca uważała, że spotkała ją na terenie dworca autobusowego w tym mieście właśnie. Sprawdzano ten trop, ale bezskutecznie. Niedługo później zgłosił się inny mężczyzna. Znał on Justynę. Twierdził, że widział ją w Radomiu. Tam również nie udało się jej znaleźć. Na przełomie lipca i sierpnia pojawiły się głosy, że nastolatka była widziana na dyskotece w miejscowości Kłudno, położonej około trzydziestu kilometrów od Polan. Zdaniem obsługi z lokalu, dziewczyna dobrze się bawiła blisko sceny i nie sprawiała wrażenia, jakby ktoś ją pilnował. Takie zachowanie wykluczałoby wersję, jakoby została porwana. Po okazaniu zdjęcia Justyny, pracownicy potwierdzili, że była to ona. I ten trop nie pomógł jednak w odnalezieniu Justyny Zawadzkiej. Policja wysyłała funkcjonariuszy na kolejne imprezy w tym miejscu, ale dziewczyna nie pojawiła się tam ponownie. Według ustaleń policji, Robert, który zdaniem świadków był widziany z Justyną jako ostatni, w przeszłości był karany za pobicie. Choć jego dziewczyna przedstawiała mu alibi, został on zatrzymany. Jednak długo nie posiedział w areszcie. On sam zaprzeczał, jakoby miał jakikolwiek związek z zaginięciem Justyny. Policji natomiast brakowało dowodów, że było inaczej. W takich okolicznościach musiał zostać zwolniony do domu. Przez kolejne tygodnie, a później miesiące, nie było żadnych efektów poszukiwań. Justyna przepadła jak kamień w wodę. W tym momencie przeszukiwanie okolicy mogło już dotyczyć tylko poszukiwania ciała. Jeżeli Justyna jeszcze żyła, była już daleko od domu. W sierpniu, trzy miesiące po zaginięciu, zdecydowano się na wykorzystanie śmigłowca z kamerą termowizyjną. Przy jego pomocy sprawdzano kilka hektarów lasów w okolicy Wierzbicy. To jednak również nie przynosiło efektów. Rodzina zaginionej nadal nie wiedziała, jaki los ją spotkał.
Również w sierpniu zdecydowano się w związku z tą sprawą ponownie zatrzymać Roberta M. Prokuratura nie chciała powiedzieć, pod jakim zarzutem, ze względu na ewentualność naruszenia dóbr osobistych zaginionej i jej rodziny. Prokurator dodał jednak, że jeśli podejrzenia się potwierdzą, groziła mu kara od roku do nawet dziesięciu lat pozbawienia wolności. Choć prokurator tego nie sprecyzował, to nie trudno domyślić się o to, jakie zarzuty chciano mu postawić. Otóż za pozbawienie kogoś wolności na okres dłuższy niż siedem dni, według polskiego prawa grozi kara od roku do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Znając okoliczności, najprawdopodobniej więc o taki właśnie zarzut chodziło. Zastosowano względem Roberta dwumiesięczny areszt. W październiku dziennikarz Gazety Wyborczej w rozmowie z wysokim rangą oficerem policji dowiedział się, że według ustaleń śledczych Justyna żyje, na co wskazywać miały relacje wielu świadków. Mimo wszystko nie udało się do niej dotrzeć przez wiele miesięcy. Śledczy zapowiadali stworzenie portretu psychologicznego nastolatki, co miało pozwolić ustalić, czy wbrew temu, co mówiła rodzina, mogłaby ona uciec z domu, nie mówiąc nikomu ani słowa. Nie ma nigdzie żadnych informacji na temat tego, czy udało się wytoczyć rozprawę przeciw Robertowi. Ostatnia wzmianka na jego temat kończy się na jego dwumiesięcznym areszcie. Wygląda na to, że najprawdopodobniej z powodu niezebrania dostatecznych dowodów został on zwolniony z aresztu. W końcu też, po pół roku, zdecydowano się umorzyć postępowanie w tej sprawie z powodu braku dostatecznych dowodów na popełnienie przestępstwa. Nie oznaczało to, że policja zaprzestała jej poszukiwań. Niestety, do żadnego przełomu już nie doszło. Dziwnym zrządzeniem losu jest to, że dzień przed zaginięciem Justyny Zawadzkiej zaginęła inna dziewczyna. Była to siedemnastoletnia Monika Pełka z Radomia. Z domu wyszła w sobotę między godziną szesnastą a siedemnastą i do niego już nie wróciła. Dość interesujące, że po jej zaginięciu również do rodziny zadzwonił tajemniczy mężczyzna. Powiedział, że nastolatka została wywieziona do Niemiec. Czy to tylko przypadek? A może te sprawy są ze sobą w jakiś sposób powiązane? Być może za porwaniem nastolatek stał ten sam mężczyzna bądź ta sama grupa. Dziś, od zaginięcia Justyny, minęło ponad ćwierć wieku i nadal nie udało się ustalić, jaki los ją spotkał. Czy doczekamy się jeszcze przełomu w tej sprawie? Jak mówią, nadzieja umiera ostatnia.